A kawa jest pyszna. Chciałam powiedzieć za***. <laughs> Witam Was w Instytucie Kuchni Lidla. Nazywam się Kinga i dziś pokażę Wam trik na kurkumę ice latte. Do worka wrzucamy kawę i za pomocą młotka rozbijamy ją drobno. Możecie to zrobić za pomocą miksera lub blendera. Teraz tą kawę przełożę do moich słoików. Do tego przepisu możecie użyć dowolnej kawy. Świetnie sprawdzi się też na przykład sok pomarańczowy lub herbata. Teraz przygotuję złote mleko. Złote za sprawą kurkumy. Wlewam mleko sojowe. Oczywiście możecie użyć dowolnego mleka. Dodaję syropu z agawy. Ścieram świeży imbir, skórka z cytryny, odrobina soli. Dodaję jeszcze soku z cytryny. No i teraz nasza mocna kurkuma. Pamiętajcie, aby ubrać rękawiczki, ponieważ te kłącze bardzo farbuje. Obierać czy nie obierać? Ja nie obieram, ale uwaga, zawsze myję te kłącza. Możecie ją obrać tak samo jak imbir za pomocą łyżeczki, ale to nie jest konieczne. I teraz ścieram. Uważajcie, żeby nie przesadzić z jej ilością, bo wtedy może nadać gorzkiego smaku. I teraz tak, mój bardzo domowy sposób pomaga mi spienić mleko w słoiku. Zobaczcie. A, wiem co! Wy w tym czasie poszukajcie takiego dzwoneczka na ekranie. Znajduje się on poniżej filmiku. Pisze Kuchnia Lidla, subskrybuj i tam jest właśnie taki dzwoneczek. Naciśnijcie go, a zobaczycie, co się będzie dalej działo. Piękne. Przelewam teraz do moich szklanek. Wow, jak to genialnie wygląda. Na koniec posypuję pieprzem i dodaję listek mięty. Próbujcie pobawić się tą przyprawą. Jest naprawdę wspaniała. A kawa jest pyszna. Pamiętajcie, aby odwiedzać nas codziennie. A w poniedziałki, środy i piątki o godzinie szesnastej przybywamy do Was z nowościami. Zapraszam.